Hej, hej! Granica 200 subów na moim kanale pękła już ileś tam dni temu. Teraz zmierzamy do drugiej połowy kwietnia, a to oznacza, że to już najwyższy czas na opublikowanie konkursowego filmu, który właśnie teraz się rozpoczyna. W tym roku kwiecień w Polsce jest tak ciepły, że to idealny moment, żeby pójść do lasu. Środowisko leśne jest tak bogate w faunę i florę oraz oczywiście grzyby, że w kwietniu nie trzeba było długo szukać, żeby znaleźć jakiegoś hubiaka, prawdopodobnie zeszłoroczny. Mamy tu także mrówki i insekty przypominające prosinka. Po krótkiej analizie mogę na luzie stwierdzić, że ten grzyb to wrośniak różnobarwny. Oprócz grzybów w lasach, szczególnie tam, gdzie jest wysoka czystość powietrza, możemy znaleźć porosty. Las to nie tylko piękne obrazy, to również masa dźwięków. Możemy teraz usłyszeć różne gatunki ptaków. Nie trudno zauważyć, że o tej porze roku dominującym gatunkiem kwiatów w lesie są zawilce. Jest tu ich cała masa. Jest tu ich tysiące. A tu natrafiłem na następnego wrośniaka, ale tym razem jest to inny gatunek, wrośniak szorstki. Co jak co, ale ten gatunek jest po prostu przepiękny. Patrzcie na te kolory. Wow. Google po rozpoznaniu tego obrazu podpowiada mi, że jest to niejaki pniarek obrzeżony i może rosnąć do 40 cm szerokości i podobno jest groźnym pasożytem drzew.
No i tak oto w końcu natrafiam na maślankę wiązkową. Nie są to jakieś ładne owocniki, są w dość niekorzystnym miejscu do życia, ale mamy w końcu pierwszy grzyb, który nie jest hubiakiem. Pamiętajcie, że maślanka wiązkowa jest grzybem trującym. Dawniej był uważany za niejadalny, ale jednak po czasie okazało się, że ma dość silne toksyny, które w dużej ilości, jeżeli spożyjemy grzyba w dużej ilości, mogą nawet zagrażać życiu. A to taki dość rzadko spotykany ostatnimi czasy kwiat, podbiał. Z gatunków grzybów, na które nie natrafiłem, ale oczywiście można je znaleźć, spotkać już w kwietniu, no to będą smardze. Są rzadkie i są bardzo smaczne. I są, zdaje się, w Polsce pod ścisłą ochroną. No i żółciak siarkowy. Żółciak siarkowy jest grzybem, który występuje już od wiosny w Polsce i można go smażyć jak kotlety. Z tym, że na surowo jest lekko trujący. Jeśli dotarliście do tego momentu filmu i film Wam się podobał, to bardzo mnie to cieszy. A jak Wam się nie podobał i przenudziliście się masakrycznie, no cóż, czasem tak jest, życie nie jest usłane różami. Ale teraz przejdźmy do tego konkursu. W konkursie do wygrania będą dwie rzeczy. Książka Strzępki Życia, w świetny sposób opisująca Królestwo Grzybów. I na drugie miejsce nagrodą pocieszenia będzie najnowszy numer National Geographic o grzybach. Jakie jest wasze zadanie, co musicie zrobić, żeby wygrać jedną z tych nagród? Musicie przesłać na maila, który teraz wam się wyświetli na ekranie, najlepsze zdjęcie, jakie udało wam się zrobić. Zdjęcie dzikiej przyrody. Mogą to być grzyby, może to być ptak, może to być jakaś roślina, może to być cokolwiek, co jest związane z królestwem fauny i flory. No i poza tym to musi być wasze zdjęcie, a nie gdzieś pobrane z Google Grafika. No i poza tym bardzo dziękuję za świetne przyjęcie filmu Glo Hyper Pro recenzja. I jako że podoba mi się recenzja podgrzewacza tytoniu, niedługo planuję nagrać recenzję innego podgrzewacza tytoniu, IQOS Iluma, który możecie teraz złapać na bardzo dobrych promocjach, nawet za 50 zł.